Witam serdecznie. Czwarty lot konkursowy na gołębie młode. Do mnie około 200 km. Start gołąbków był 7:40. Także prędzej nie dało rady, bo była bardzo gęsta mgła na miejscu startu. No, liczę na gołąbki o 10:10, 10:15. Myślę, że mi się jakieś tam pokażą. 10:20, coś tak powiedzmy, widełki od 10 do 10:30. No to by było dobrze. Wiaterek jak po drzewie widać. Zaczyna się zrywać. 8:40 jest teraz. Przed chwileczką nic tam się nie ruszało na tym drzewku. Także zobaczymy, może być wymagający lot. Na pewno będzie wymagający lot. Może nie do tych pierwszej grupy, ale do tej niedolotów, no to będzie bardzo ciężko. Także postaram się nagrać, jak oczywiście będzie co nagrywać. No także do potem. Tak, mamy dwie pierwsze sztuki. Chodź, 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 chodź. Trzy. Chodź, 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 chodź. Trzy, chyba nie wiem, trzy moje. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie, dwa moje. Chodź, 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 chodź. Tamten mój czy nie? Chyba nie. Nie chcę wejść. Chodź, chodź, chodź. Lecą następne. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To nie moje. O, ten też nie mój. Także czekamy. O, tam jest i poleciał, ale jakieś takie grupki lecą. Także dwie są. O, idzie następna grupa z kierunku. Chodź, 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 chodź. O, jakby wszystkie osiadły, byłoby fajnie. Chodź, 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 chodź. To nie moje, pomalowane. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie moje, ale grupka ładna dosyć. Dużo gołąbków pomalowanych było to być może jednego hodowcy. Także cieplusio. Kurde, i już powinny być następne. Już powinny być następne i nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia.
Nic nie widzę. Także czekamy dalej. No, wyłączyłem i jest następny. Chodź, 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 chodź. Gdzieś tu latał przed chwilką. Chodź, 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 o tu jest. Chodź, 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 chodź.
To jedyne.
Chodź szybciutko, szybciutko. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jest trzeci, kurka, jeszcze dwa szybko niech usiądą. Nie byłoby tak źle. Nic nie widać, no on tu wyleci, cholera wie skąd, to niebo jest takie normalnie nie jest takie przejrzyste. Także czekamy dalej. No, są dwa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze mamy pięć, ale ten jeden chyba nie jest typowany, cholera. Tam jeden się cofa. Tu jeden się cofa.
Jastrząb lata. Po lewej stronie na górze. Nie?
Jeżeli idą dwa, jeden się cofnął tutaj. Chodź, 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 chodź. Nie będę nagrywał pod słońce.
Widzisz jastrzębia?
Chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy to mój lata w koło. Gdzie jest jastrząb? O, tam lata jastrząbek, cholercia. Miałem puścić dźwięk sowy dzisiaj od rana i zagadany przez telefon.
Patrz, leci gołąb.
Chodź, chodź, chodź. No to jest ten właśnie, co to latał. Chodź, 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 chodź.
Boi tego jastrząba.
Tam są dwa, widzisz? A tam jeden mój. Chodź, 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 chodź. Jastrząbek znowu spłoszył trochę. Chodź, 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 chodź.
Tak.
Jastrząbek znowu trochę spłoszył mnie. Cholera, rozegnę te. Przedłużył lot. Tu jest. Chodź, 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 chodź.
Drugi. Nie, tamten jest.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Ten też, nie?
Chodź, chodź, chodź. Ten jest jaskółka, wiesz? No, gdzie on jest?
O, jest, jest.
Chodź, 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 chodź. O, tu się jastrząb szczai, cholera mi na niego. Uciekaj! Woo!
O, poszedł. Chodź, chodź, biedulka, no chodź, chodź, usiądź w końcu.
No to straszne tak przylecieć po tym już w domu go zjadł.
Chodź, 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 chodź. Także ten trochę polata, on siada. Jeszcze, cholera.
Ojej.
Jest.
Chodź.
Chodź, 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 dwa. Chodź, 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 chodź. O i patrzę, bo jaszcząb latał, nie? No tylko nagrywaj.
No.
Ja je zawołam. Chodźcie, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 32 chyba to jest ten. Nie. Chodź, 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 chodź. Czekamy dalej. Może tą karmę. Czekamy dalej, zlatują się. Jakoś tam się zlatują.
Jest?
O, jest następny gołąbek. Ósmy. Także wymagający bardzo lot. Ten do mnie przyleciał, zginął koło gołębnika kiedyś. Przyleciał, leciał chyba od drugiego lotu, on tak jakoś przylatuje już. Także dzisiaj w konkursie przyleciał. Z jednego gołąbka miałem typować. I nie typowałem, 99 numer on jest. Także jest 8 gołębi, 3 typowane są. Także nie jest za wesoło, ale zlatują się tak jak widać. Ciepło, ciepło już jest. Tamte dwa to mi jastrząbek troszeczkę przedłużył. No ale czekamy. 8 sztuk jest, jeszcze 40. 48 zakoszowanych. Także zobaczymy, ile to się zleci dzisiaj, ale za wesoło nie będzie. Tam jakiś daleko idzie, dwa idą. Dwa idą, zobaczymy, czy to do mnie. Nie, grupka idzie jakaś. Jakaś grupka idzie, zobaczymy. Czy to idą do mnie. Dobra, zrobię pauzę. Jak do mnie, to będę nagrywał.
Ale pięknie.
Także jest jeden z tej grupki, urwał się. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jest odbity.
Pięknie lądował.
Także no nisko szedł, bo jastrząb. Cholera. W przyszłym tygodniu muszę puścić ten dźwięk od rana. Jak se leci, jak będą zlatywać gołębie, to wyłączę i następny pikuje.
Ja też patrz, pięknie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Szybciutko, szybciutko.
Jest.
Ten ślicznie, nie też.
No bardzo ładnie. Telemarkiem. Każdy nie na wylot od razu. Także czekamy. Kulka, że jej nie widać tak zbytnio. Ja chyba jest 10. 10 sztuk jest, to robię pauzę i oddzwonię. Mam włączony tryb samolotowy, żeby nie przeszkadzali w nagrywaniu. Ale będę musiał oddzwonić, bo jestem sam ciekawy, jak się pokazują w oddziele. Także za momencik wrócę. Jeszcze jest konkretnie, jest jeszcze jeden, o, typowany ten jest.
O Jezu!
Ten jest typowany raczej. Zobaczymy.
Jezu.
Chodź, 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 chodź. On leciał z drugim. Chodź, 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 chodź.
Może czeka za mną.
Ale odbił się o wylot i się odbił.
Jezu.
O. Teraz czym później, tym gorzej będzie, to wiadomo, już cieplusio. Jeszcze może gdzieś tu lata jeszcze mnie tak. Jastrząbek poszedł tam daleko, jest jastrząbek. Także czekamy dalej. Ja skoro robię pauzę i oddzwonię i zaraz będę nagrywał. Chodź, gdzieś jest następny, chodź. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny. Chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Szybciutko, nie ma czasu, nie ma czasu. Chodź, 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 chodź. Ten jest chyba 2000 numer. O i następny jest. Typowany, ten jest typowany. Chodź, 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 chodź. No jest. O. Jaszcząb gdzieś tam je płoszy, bo kurde widać. Jeden zleciał, drugi na płocie ląduje. To gdzieś tam po drodze je kurde mi.
Boją się.
Zobaczymy, jeszcze nagram. Nagram ile jest typowanych. Wylatują cholera wie skąd. Także jest jeden typowany, 13 sztuk jest. Jeden typowany. Drugi. Trzeci. Czwarty. Cztery typowane są. Loteria.
4 typowane, 13 wszystkich. Kurka. Niech się schodzą. A co teraz przyleciała, to była to po teletnictwie mojej. 4 na 4 ma teraz. Dobra, to ja robię przerwę. No i oddzwonię sobie. To są kolejne. Chwilę mi to zajęło. Tu siedzi pener. Tam jak jest 20 parę. Chodź, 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 chodź. Chodzimy do zegara. O, tu siedzi jeden biedulka. Zmęczony. Niech sobie odpocznie. O. Niech sobie odpocznie i sobie leci do siebie. Gołąbków trochę tu jest. Ale normalnie cieplutko, cieplutko. Zobaczymy, ile ich zleci. Pójdziemy do zegara. To tam za chwilkę poglądałem z dwoma hodowcami. Mamy 27 sztuk. Godzina 11. Także większe pół. Ale za wesoło nie jest. Że tak powiem. Ale zawsze mogłoby być gorzej. Także czekamy. Coraz cieplej. Coraz cieplej jest i teraz nic znowu. Tylko mi jarząbek płoszył je, tak cholera schodziły, bo schodziły. Ale jest dobrze, powiedzmy, mogło być gorzej. Także jak najwięcej niech się zleci ich tylko i tyle. I walczymy dalej. O, jest kolejny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ten był typowany. Chodź, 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 chodź. 29. Także czekamy, czekamy. Także jest kolejny. Kurde, i teraz się ten pener zerwał. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chyba z 30. Co nie wiem, tam sypłem teraz. 30 albo 31. Chodź, chodź, chodź. Tam dwa latają, ale to nie moje.
Dobra. Także jest kolejny gołąbek. Zaraz tam pójdziemy zobaczyć ilość. Ponad 30 już tam się uzbierało. Jeden gołąbek 20 minut temu, gdzie? To nie wiem, która godzina, ale jak będziemy w zegarach, to powiem. 20 po 11. Zgłoszony w Mogilnie. Czyli jakieś 30 km ode mnie ma tutaj. Przeleciał. O, zgaszę papierosa, bo ja niestety palę. Ale do gołębnika tam z papierosami nie wchodzę. W zasadzie 30 parę, zaraz zobaczymy. Tam jakiś przybłęda sobie odpoczywa. Zaraz mu tam damy trochę wody w czymś i tyle. Także gołąbko, no 35. 20 po 11 odbity w tym. Ten jest 38. Ten jest 38, to jest typowany. Ten był 35 na 48. Tu brakuje jeszcze 13 sztuk. Dosyć, dosyć dużo brakuje, ale miejmy nadzieję, że się jeszcze tam zlecą. Także jak do Mogilna zaleciały, to przecież no, może nie jeden, tylko więcej. Przestrzeliły. Widocznie za mocne jeszcze. Tydzień temu były bardzo mocne, teraz były takie mniej. Myślałem, że teraz będzie dobrze, ale jednak jeszcze mocne, mocne. Także dosypiemy trochę karmy. Jednak tej diety musi być więcej. O, dosypiemy trochę karmy. Taką karmę dostają teraz po przylocie. Chodź, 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 chodź. Najgorsze jest to z tym wszystkim, że takie dosyć fajne gołąbki brakują. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jedzą, głodne są, wszystko jest tego. Tamten jest najedzony, siedzi na boczku. Także czekamy. Niedługo mamy zegary. 11, 12:30 mamy zegary, na 12, przepraszam. Mamy zegary, ja za chwilę będę musiał jechać. Także na tą chwilę jest 35 sztuk.
Także ja wrzucam zaraz ten filmik. Przepraszam, że wszystkich gołąbków nie nagrałem, bo akurat jak rozmawiałem przez telefon, to po 3 się zlatywały. Po 4. Akurat to taki nalot był później, taki mocniejszy. Zobaczymy, jak to na liście wyjdzie. Nagram powiedzmy w środku tygodnia, jak to tam wyszło. Albo jutro. Także pozdrawiam. Do następnego lotu. Dobry lot.